Program Remont na pięć plus i kolejny odcinek. Tym razem od razu rozpoczynamy od naszej inwestycji w Łęczycy. A tutaj proszę, chłopaki i ekipa już cała gotowa. No dzisiaj bardzo ciężki będzie dzień, bo będzie trzeba montować blaty kuchenne i nie tylko, ale zobaczcie to.
Dotarliśmy na inwestycję w Łęczycy. Widzę, że jesteście. Widzę, że kamień dotarł.
Jesteśmy. Dokładnie. Dotarł kamień, przystąpiliśmy właśnie do montażu.
Już zamontowany? Już mogę podnosić, czy jeszcze nie?
Nie, nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Musimy teraz położyć żywicę w łączeniach.
Dobra.
Później będziemy układać ściany.
Czy jego trzeba jakoś wypoziomować, coś takiego, czy, czy on już jest...
Tak, tak, musimy, musimy blaty wypoziomować i dopiero wtedy przystąpimy do montażu ścian.
Dobra. A blat mamy od?
Blat mamy od firmy Archetype. Jest to spiek kwarcowy. Tutaj serdeczne podziękowania dla dziewczyn Patrycji oraz Wioli za szybką dostawę materiałów do nas.
Czyli dziewczyny dostarczyły, a wy od razu działaliście i realizowaliście.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
I oto jesteśmy, bo naprawdę dostawa była ekspresowo.
Dokładnie.
Dwa tygodnie nam to zajęło? Nawet nie.
Równo dwa tygodnie temu byliśmy na pomiarach. Jak widać, wszystko elegancko pasuje.
Dwa tygodnie. Czyli jak będziecie tutaj chcieli zamówić kamień, to pamiętajcie, da się w dwa tygodnie.
Polecamy się.
Przenosimy się do Rzeszowa, a tu Zygmunt.
Przede mną kolejne trudne zadanie, tym razem wybór ogrodzenia do naszej inwestycji w Łęczycy. I tutaj znowu możliwości jest tyle, możliwości, które oferuje firma Styrobud z Rzeszowa, że naprawdę trudno się zdecydować. Na całe szczęście w Styrobudzie pracują fachowcy, którzy doradzą, którzy zrobią wizualizację. Będę mógł zobaczyć, jak to ogrodzenie wygląda. E, mogę trochę pogrymasić, coś pozmieniać, ale na pewno efekt końcowy będzie super. Zresztą sami widzicie, jak to wygląda. Nic, tylko wybierać. A wybór jest naprawdę bardzo trudny.
Ale to nie jest jedyna szuflada w mojej kuchni przeznaczona na sztućce i przybory. Mam jeszcze jedną, tutaj na skraju kuchni, stąd mam najbliżej, żeby wszystkie sztućce serwisowe przenosić bezpośrednio do jadalni. Taka lokalizacja współpracuje również z zmywarką. W łatwy sposób umyte sztućce wracają bezpośrednio do szuflady. W tym miejscu przechowuję również noże w specjalnym bloku, gdzie czekają gotowe do użycia i skąd mogę je szybko wyjąć. To jest bardzo ważne w lokalizacji, aby umieszczenie przedmiotów było właśnie tam, gdzie ich najczęściej używamy. Noży używam w strefie przygotowywania, więc też tutaj są one zlokalizowane. W tym momencie szuflada jest wyposażona w drewniany wkład, ale nie od samego początku tak było. Wcześniej skorzystałam z tańszych rozwiązań i miałam tutaj wkład z tworzywa. To wszystko na dzisiaj. W kolejnym odcinku zajmiemy się szufladami wysokimi.
Pan Kominek udał się do Żyrardowa, do naszego partnera, a tam mamy Tomasza, który już spawa balustrady.
Dzisiaj piękna jesień polska, trzydzieści stopni, a my dotarliśmy do Tomka, do Żyrardowa. Powiedz, co tutaj będziesz wykonywał na nasze inwestycje, bo słyszałem, że jakieś balustrady są w planie.
Zgadza się. Będziemy ogólnie robić cztery barierki francuskie, tak zwane żygowaczki kiedyś, <laughs> oraz hokery.
Czyli takie krzesła wyższe, można powiedzieć.
Tak jest. Tak jest, takie wyższe krzesełka, dokładnie, zgadza się.
A coś jeszcze ze stali wykonujecie oprócz tych przedmiotów?
Ogólnie ze stali praktycznie wszystko. Nie boimy się niczego tak naprawdę. Robimy barierki, balustrady, ogrodzenia, yy, wszelkiego rodzaju konstrukcje stalowe, meble industrialne, wszystko.
Czyli wszystko, co ze stali, to do Tomka.
Zgadza się?
To pokaż nam, gdzie to wszystko wykonujecie.
To do Tomka. To zapraszam. No właśnie. I tu mamy tą naszą barierkę. Jeszcze jest ona nieposkładana, jest dopiero podocinana, ułożone do spawania.
yy, porozmieszczane szczeble.
Czyli to jest ta nasza słynna francuska balustrada? A czemu francuska, a nie polska albo czeska?
<laughs> No właśnie, teoretycznie dlatego, że przylega ona do samego, do samych drzwi, tak? Czyli te, te, de facto tego balkonu tak naprawdę nie ma, tak?
Czyli nie mamy balkonu, tylko balustradę.
Mamy drzwi, ale nie ma balkonu, dokładnie. Dlatego, żeby z tych drzwi nie wypaść, to montujemy takie barierki dolegające do ściany po prostu i...
I to jest na tą naszą inwestycję ta balustradka, tak?
Zgadza się, to już jest y, jeszcze nieskończona, właśnie już złożona, uszykowana do spawania, a tu już mamy praktycznie y, gotowe, y, trzy gotowe i ta czwarta jest.
A hokery też już gotowe są?
Hokery jeszcze nie gotowe. Jeszcze mamy trochę czasu, więc zdążymy zrobić.
No ale się wyrobisz, wierzę w to.
<laughs> Oczywiście, ja zawsze.
No dobrze, to do zobaczenia na następnej inwestycji i tylko przyjedź z tymi hokerami.
<laughs> No oczywiście. Do zobaczenia.
dwieście dwadzieścia metrów kwadratowych. Tyle ma powierzchni nasza inwestycja w Łęczycy. I uwaga, teraz ekipa musi pomalować całą tą inwestycję. Ile dni ich zajmie? No, mam nadzieję, że zrobią to bardzo szybko. Trudne zadanie, ale też ciekawe, dlatego że nie mamy zwykłej gładzi na ścianach, tylko tapetę gładziową. I teraz ta farba musi się z nią połączyć. Jak to wyjdzie? Zobaczycie.
A teraz coś po prostu niesamowitego. Kamień? Ale jaki to kamień? Taki giętki, gibki, elastyczny? Bo nawet nie wiem, jak mam to powiedzieć. Ale posłuchajmy eksperta, co to jest i jakie ma zastosowania.
Wyobraźcie sobie kamień naturalny, który jest bardzo cienki i elastyczny, który możecie zastosować właściwie wszędzie. Na zewnątrz budynku, wewnątrz, w pomieszczeniach suchych, mokrych, czy na przykład okleić nim kominek. Dzisiaj e, przyniosłam Wam e, wzorniki firmy Slate Light, to jest e, fornir kamienny e, z największą na rynku, e, w największej na rynku kolorystyce. E, znajdziecie u nas forniry w pięciu różnych gatunkach kamienia. To są łupki, mika, marmury, piaskowce. Jeśli chodzi o kolorystykę, od bardzo ciemnej do zupełnie jasnej. Na pewno zastanawiacie się, w jaki sposób udało nam się pozyskać tak cienką okładzinę kamienną, e, która na swojej powierzchni ma naturalny kamień. Otóż zdradzę Wam małą tajemnicę. Dokonujemy depilacji na kamiennych blokach, czyli bierzemy gruby kamienny blok, wylewamy na niego klej, kładziemy matę z włókna szklanego i w momencie, gdy ten klej wysycha, odrywamy cienką warstwę naturalnego kamienia. Stąd e, nasze arkusze, na przykład o e, rozmiarze dwa osiemdziesiąt, możecie zwinąć w rolkę i wbiec z nimi na przykład na piąte piętro. Na inwestycje w Czeczotkach projektant wybrał jeden z naszych bardzo popularnych dekorów, to jest Black Pearl i tym dekorem zostanie obłożony kominek. Zastanawiacie się, w jaki sposób będzie to zrobione? Otóż nakładamy klej pacą zębatą o drobnym zębie na lewą stronę forniru kamiennego i przyklejamy. Nic prostszego.
Nasz prowadzący jest już w siedzibie u naszego partnera. O czym porozmawiają? No i jesteśmy na miejscu. Zobaczymy, z kim się dzisiaj tu spotkam i z kim porozmawiam o produktach firmy Sewrol. Fajne miejsce. Wiem, że rozmawiałem już wcześniej z panią Martą i powiedziała mi, że tu jest, tu są boksy, w których będę mógł zobaczyć jakieś inspiracje, które może przydadzą się w naszym programie. No to w takim razie idę zobaczyć, że tak powiem, prosto. Niech będzie.
Dwóch dżentelmenów rozmawia o... Spokojnie, o garderobie męskiej i damskiej. A, mam cię, Jarku, no cześć!
Cześć, cześć Danielu, witam Cię.
Dobra, powiedz mi, co to jest za miejsce?
Danielu, jest to nasza pokazowa garderoba w naszym showroomie w Warszawie. Pokazujemy tutaj elementy, komponenty do mebli, które możemy wykorzystać zarówno w szafie, jak i również w pomieszczeniach oddzielnych typu garderoba.
No dobrze, ale powiedz mi i naszym widzom, yy, czym wy się tak naprawdę zajmujecie? Czy wy tworzycie, nie wiem, meble, wizje, czy, czy to są jakieś inne, nie wiem, yy, jakieś produkty?
My jesteśmy firmą, która specjalizuje się w produkcji akcesoriów meblowych oraz systemów do szaf przesuwnych. Czyli tak naprawdę produkujemy komponenty, tak, do, do tych poszczególnych elementów meblowych.
Okej, czyli ja rozumiem, że bez tego to żadna szafka ani szafa by się nie utrzymała.
Zdecydowanie, zdecydowanie tak. Często tych naszych elementów na gołym, gołym okiem nie widać, natomiast w momencie, kiedy właśnie chcemy, żeby one funkcjonowały, żeby one działały, wtedy właśnie wchodzi do gry, wchodzą do gry nasze akcesoria.
Dobra, czyli akcesoria, okucia, fachowa nazwa?
E, okucia meblowe, e, akcesoria meblowe, to tym, czym, czym my się specjalizujemy.
Dobra, Jarek, słuchaj, to opowiedz trochę, bo to, to, ta garderoba to trochę taka e, premium plus.
Zdecydowanie. To są przede wszystkim rzeczy, które e, mają trafić do klienta e, wymagającego, który po prostu chce mieć wszystko z najwyższej, z najwyższej półki, w dużej mierze właśnie w meblach pod wymiar.
Wiosna tuż, tuż i dlatego kuchnie ogrodowe jak najbardziej są wskazane. Nasz prowadzący Zygmunt będzie osobiście nadzorował montaż kuchni ogrodowej. No i potem tylko już grill.
Będzie to montaż kuchni ogrodowej firmy Kugesto, no ale żeby w ogóle rozpocząć montaż, trzeba najpierw przygotować odpowiednie miejsce, e, trzeba najpierw wylać e, ławę, czyli podstawę tej całej kuchni. E, głębokość ławy to jest ława betonowa, e, mniej więcej tak jak głębokość przemarzania, czyli osiemdziesiąt centymetrów do metra lanego betonu. E, I co ważne, od razu e, należy przygotować gniazda. Pierwsze gniazdo to jest gniazdo z doprowadzeniem wody. Woda oczywiście w kuchni musi być, ale skoro jest woda, to musi być również odpływ. Odpływ do kanalizacji. Mamy przygotowany odpływ. I jeszcze jedna ważna sprawa, energia. Musi być doprowadzony kabel, mocny, gruby kabel, który dostarczy energii całemu temu urządzeniu. To wszystko jest przygotowane, to jest gotowe, beton jest odpowiednio twardy. No cóż, możemy rozpoczynać montaż. A zatem zaczynajmy.
Wracamy do Czeczotek. Tu już inwestycja zbliża się ku końcowi, a teraz najważniejszy element całego domu – schody i balustrada. Ale od tego mamy najlepszych. Tomek, do dzieła!
I tam mamy zadanie bojowe, zamontować w tym miejscu balustradę, żeby nam przypadkiem ktoś tutaj nie wpadł, tak? Oczywiście. Będziemy mocowali e, naszą balustradę całkiem prostą, z stalowymi e, elementami. I zaczynamy właśnie od górnej.
Schodzi.